W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze Przedwieczny, przez bolesne i niepokalane serce Maryi, w imieniu wszystkich ludzi i w ich intencji, ofiaruję Ci Najświętsze Ciało, najdroższą krew, bolesne rany, miłość i miłosierdzie Jego Najświętszego Serca, płonące ku ludziom, z Najświętszego Sakramentu. Jego lęk śmiertelny i opuszczenie w Ogrójcu, Jego bolesne ukrzyżowanie i śmierć na krzyżu, Jego zwycięskie zmartwychwstanie i chwalebne w niebo wstąpienie. Ofiaruję Ci Twego umiłowanego Syna, Pana naszego Jezusa Chrystusa, którego tak bardzo kocham, z wszystkimi Jego pragnieniami i intencjami, jako wynagrodzenie za moje grzechy i za grzechy całego świata, za dusze czyśćcowe i za wszystkich umierających w dniu dzisiejszym. Prosimy Cię przez Jego zasługi o nawrócenie grzeszników i nawrócenie Rosji i pokój Boży na świecie. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Krwi Chrystusa jednorodzonego Syna Ojca Przedwiecznego, wybaw nas. Krwi Chrystusa wcielonego Słowa Bożego, wybaw nas. Krwi Chrystusa nowego i wiecznego przymierza, wybaw nas. Krwi Chrystusa przy konaniu w Ogrójcu spływająca na ziemię, wybaw nas. Krwi Chrystusa tryskająca przy biczowaniu, wybaw nas. Krwi Chrystusa brocząca spod cierniowej korony, wybaw nas. Krwi Chrystusa przelana na krzyżu, wybaw nas. Krwi Chrystusa zapłato naszego zbawienia, wybaw nas. Krwi Chrystusa, bez której nie ma przebaczenia, wybaw nas. Krwi Chrystusa, która w Eucharystii poisz i oczyszczasz duszę, wybaw nas. Krwi Chrystusa zdroju miłosierdzia, wybaw nas. Krwi Chrystusa zwyciężająca złe duchy, wybaw nas. Krwi Chrystusa męstwo męczenników, wybaw nas. Krwi Chrystusa mocy wyznawców, wybaw nas. Krwi Chrystusa rodząca dziewicę, wybaw nas. Krwi Chrystusa ostojo zagrożonych, wybaw nas. Krwi Chrystusa ochłodo pracujących, wybaw nas. Krwi Chrystusa pociecho płaczących, wybaw nas.
Krwi Chrystusa nadziejo pokutujących, wybaw nas. Krwi Chrystusa otucho umierających, wybaw nas. Krwi Chrystusa pokoju i słodyczy serc naszych, wybaw nas. Krwi Chrystusa zadatku życia wiecznego, wybaw nas. Krwi Chrystusa wybawienie dusz z otchłani czyśćcowych, wybaw nas. Krwi Chrystusa wszelkiej chwały i czci najgodniejsza, wybaw nas. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Odkupiłeś nas, Panie, krwią swoją i uczyniłeś nas królestwem Boga naszego. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, któryś jednorodzonego Syna swego ustanowił odkupicielem świata i krwią Jego dałeś się przebłagać, daj nam, prosimy, godnie czcić zapłatę naszego zbawienia i dzięki niej doznawać obrony od zła doczesnego na ziemi, abyśmy radowali się wiekuistym szczęściem w niebie. Przez tegoż Chrystusa Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.